Cześć, to Madzia, ze mną jest Wojtek.
Jestem.
My gramy Minecraft Farming Valley. Wojtek, ja mam 125, a miałam 65. Za jednego ogórka?
Czyli ile za jednego?
Czekaj, 65, 40, 60.
60. No dobra, to teraz zrobimy pikle.
Ty, truskawki!
Wyrosły?
No. I pada.
Nice. Bardzo dobrze.
Dalej pada, kolejny dzień pada.
Bardzo dobrze.
Ale słuchaj, nasza pierwsza wiosna nie była taka deszczowa.
No nie. A generalnie mamy 100 tysięcy równe.
O. To idziesz kupować to coś?
Dobra, to ja ci do... Wiesz co, na razie jeszcze nie.
No ale Wojtek, truskawki sprzedamy dzisiaj.
Ale to, no to kupię i nie będę miał tego używać?
A czego nie możesz tego używać?
Znaczy, w sensie nie będę umieć tego używać, bo ja jeszcze nie bawiłem się w tego moda.
A! Dobrze.
Więc chyba nie ma sensu.
Dobra, to teraz rób pikla, a potem mi go daj i ja se sama wyrzucę i zobaczę.
Jest w lodówce już.
Aha, dobra.
Git, nie trzeba podlewać, to najważniejsze.
To możesz iść ryby łowić, nie wiem, babcię Karolinkę zmacaj.
Idę ogarnąć zwierzęta, pójdę zobaczyć, co tam mamy w
Karmę dla zwierzaków, halo, kurczaki moje.
recepturach nowych i... To już ogarnę krowę i idę.
Bo wiesz, potem znowu ta na wolne pójdzie, urlop czy co innego. A się dzisiaj nie zdziwię, jak dzisiaj ma zamknięte. Co dzisiaj jest? Środa.
Nie, chyba ma otwarte.
Mówisz? No dobra.
Ja mam tylko nadzieję, słuchaj, że my damy radę wyłowić, kurczę, ten Neptunian cały śmieszny.
A dlaczego nam właściwie jest potrzebne?
No do zbrojek.
A, zbrojki. A z kim walczymy?
Bo to są...
Komu wypowiemy wojnę?
Nie wiem, ale to są takie super, hiper, chyba turbo dobre. One mają na pewno więcej niż diamentowe.
Patrzę ciekawe. Mhm.
Dobra, idę tam, nie wiem, za 2, 3 staki, 4 staki może kupię.
Weź 4, będzie na zapas. Tutaj pająk w truskawkach się zaląkł.
Biedny. Ale jestem ciekaw, ile zarobimy za te truskawki, ale wydaje mi się, że truskawki mogą być dobrze opłacalne.
Chyba sporo, wiesz? Czekaj, tu zebrałam. Ja już mam, słuchaj.
Oj, nie mów mi, że jest zamknięty. A nie, to nie ten sklep, gdzie ja idę, Boże.
<laughs> Ja już mam 4 staki, wiesz? A ja jeszcze całego pola nie zebrałam, nie?
Chicken feet, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 4 staki kupię, ale tylko 2000 nam to zabrało, więc...
No to niedużo.
Słuchaj! O górze!
<laughs> Znowu?
By kurna kurnik wysadził tej typiary.
<laughs> Biedna pani Jasia. A u babci Karolinki było od razu?
O właśnie nie, zapomniałem. Zaraz pójdę.
No idź tam odwiedź jakieś przetwory może. No, nowe będzie mieć, nie wiem, drzem truskawkowy.
No właśnie, wiesz co, ja powiem ci, ja się teraz zastanawiam, bo my mamy recepturę, żeby przerobić truskawki.
No na milkshake'a był.
Tylko do tego to jest jeszcze mleko potrzebne, to by trzeba było przerabiać ewentualnie rzeczy, które...
To musisz krowy wydoić, bo ja sprzedałam mleko ostatnio.
No ja tak ładnie rządkami zbieram, a ten wszedł, no i roztegował.
O, tu już nie ma jednej truskawki.
Tam z tamtej strony też nie ma.
Mhm. Musiało coś zeżreć.
O, tam w kącie.
No ale ja mam oczywiście buga graficznego.
Mam 2, 4, 6, prawie 7 staków. Jakbyś miała do swoje, to bym miała więcej.
Masz.
Rzodkiewki!
Też wyrosły?
Mhm.
O, to ja rzodkiewki muszę kupić.
To biegaj. Biegaj po rzodkiewki. Gdzieś rzucił te truskawki w ziemię.
Na środku tam.
To byś w ogóle magic zrobił.
Albo czekaj, wiesz co, Magda? Skoro mamy, no...
Ziemniaki? Dobrze, zrób magię.
Jaką magię?
Wyłącz deszcz.
Już.
No i ile będzie padał? Podlał, podlał, zadanie zrobił. Ten odcinku był, w tym nie musi go być. Niech mi lagów tu nie robi.
Nie kupię dzisiaj nasion.
No ale mamy tam jeszcze ziemniaczory.
Jest 20, ale to wiesz co, no lepiej to sadzić chyba w całości, bo potem nam się pozamykają te...
Mhm.
Chociaż z drugiej strony
To najwyżej następnym razem się dosadzi.
jutro się dokupi, to będzie... Ale to i tak będziemy mieli teoretycznie jeden. Chociaż nie, bo to można sadzić przecież, dobra.
Mhm.
To idę je zasadzić i potem idę łowić ryby, bo... A, miałem iść do tej.
Babci Karlinki.
Ach, zapominam.
No, jestem ciekawa kasy za te zbiory. A jak dobrze, że nie podlewamy, nie zmęczę się.
Pikle masz w tym, w razie czego.
W lodówce, tak.
W lodówce, tak. To możesz je sprzedać i zobaczymy, czy będzie za to więcej.
Dobra, zaraz pójdę. Już ten. Rzodkiewków jest 3,5 staka. No, dobrze mówiłam, mamy 7 staków truskawek.
No domyślam się, że może być spory zysk, ale faktycznie, bo może jeżeli jest, tak jak tutaj piszecie, że przetworzone rzeczy są dużo droższe, to wiesz co, sprzedałaś już je?
Przetwory. Pikle? Nie.
A truskawki?
Tak. To znaczy jeszcze wyjmę ze skrzynki ci.
To wyjmij je wszystkie.
Jakie wszystkie?
Wszystkie.
No, tegowałeś się.
Nie, wyjmij, wyjmij.
A rzodkiewki?
Sprawdzimy. Rzodkiewki też możesz wyjąć. Zobaczymy sobie.
Dobra, trochę się sprzedało.
Zrobimy tak.
Wystawki będzie.
Ty będziesz sprzedawała po jednej sztuce danej rzeczy.
Co ja, tester?
I zobaczymy po prostu, ile zdobywamy za jedno, a ile zdobywamy za, wiesz, za przerobione po prostu.
No to może sprzedać. Dlaczego się nie chcesz sprzedać, halo?
Prawą łapką. To się...
A ja na to zawsze rzucałam, wiesz?
A to nie zawsze chyba... Czekaj, bo z przetworów jako takich co my mamy?
Teraz nie chciało.
No nie mam nic z truskawek.
O, możemy zrobić, słuchaj, możemy zrobić jeszcze vegetable juice i to jest z każdego możliwego turnipów nawet jest.
Dżemik, jogurcik bym zjadła. O.
Ja nie wiem, ja spróbuję znaleźć gdzieś, może gdzieś będzie jakaś cena podana za to wszystko, ale wątpię w to bardzo.
A ciekawe, ile będzie kosztować. Ja wiesz co, trzeba byłoby do mnie pod komentarze wrócić. Ja nie wiem, czy gdzieś w pierwszym, czy w drugim odcinku ktoś nam nie pisał cen.
Może tak być.
Tak mi się coś teraz kołacze po pustej głowie.
Albo mogę jeszcze sprawdzić w konfiguracji moda.
No też.
Bo tam chyba też będą ceny, ale to się zobaczy, to zobaczę.
Już wszystko.
O dobra, ja łowię dalej w Deep Ocean.
A ty... Ej, kurczak mi się powiesił.
Jak to?
Wisi w powietrzu. I się patrzy.
Mhm.
Jakby stał na niewidzialnej platformie, nie? Dobra, już go zdjęłam. Dobra, to co ja mam teraz w związku z tym robić z tymi truskawkoma? I z tym wszystkim? Do lodówkę?
Możesz je do lodówki wrzucić, no. No wiesz, hajsy to na spokojnie, nie? Ale zobaczymy.
Panie, my mamy 453 truskawki w lodówce i 139 turnipów.
No i dobrze.
<laughs> Fajnie to wygląda.
Także na razie to po prostu podtrzymajmy. Ja mówię, trzeba sprawdzić dokładnie, jaki jest ten cennik za to wszystko i po prostu zobaczyć, co się najbardziej opłaca.
O, myślałam, że już. No jutro nie będziemy mieli dużo hajsu.
Tylko lipa, największa lipa jest z jedną rzeczą. Nie da się wrzucać kilku rzeczy naraz, żeby wyszło kilka, więc to się pojedynczo przerabia wszystko.
O, no. A to tak, ale masz, tutaj ci się przerobi i jest. A w Stardew patrz, ile czekaliśmy zawsze.
No to, tak, tam się czekało. Chociaż ja tam czasami moda na automatyzację <laughs> wgrywałem, więc szło szybko.
Ja w ogóle, wiesz, jak było Stardew, ja w ogóle modów żadnych nie używałam w Stardew.
Nie, to ja nie mogę grać bez modów w Stardew.
Żadnego.
To ta gra wydaje mi się tak, już jak grałem na Switchu, bo mówię, specjalnie sobie kupiłem na Switcha, żeby mógł sobie, wiesz, tam w łóżku grać czy coś w tym stylu.
<laughs> Tak.
Ale tak mi brakowało na przykład moda na to, żeby mi pokazywało, kto co lubi. Chociaż dodali to w aktualizacji, ale dopiero wtedy.
A ja to powiem tyle, ile grałam, to pamiętałam. Później już nie.
Ale wiesz, teraz jest zrobione tak, że pojawia ci się na stronie mieszkańca, co on lubi, pod warunkiem, że dałaś mu dobry prezent.
Aha.
Czyli wiesz, można mieszkańcom dawać różne rzeczy i tam potem gra, wiesz, pokazuje ci, co lubi, czego nie lubi, co jest neutralne i tak dalej.
Mhm.
Ale też w którejś aktualizacji, nie wiem, czy w ostatniej, czy w którejś, dodali herbatę, którą generalnie jak zrobisz, to dla wszystkich mieszkańców, oprócz dwóch bodajże, ale to jest chyba Krobus i Dwarf, tak mi się wydaje, herbata jest zawsze ta, że oni ją lubią, więc też sobie tak zrobiłem, że
Mhm. A pamiętam, było z Caroline kiedyś zadanie na herbatę, pamiętam. Jakaś taka ale misja poboczna.
No to tak, no to właśnie jest, że jak wbijesz z nią dwa serduszka, idziesz do niej tam do domu i tam masz taki pokój sekretny, tak, i ona daje ci recepturę na herbatę.
Sekretny, no.
No tylko, że z tą herbatą jest ten problem, że
Ale wcześniej ona nie, tam było tylko, że ona opowiadała o tej herbacie, a receptury wcześniej nie dawała.
no tak, a teraz właśnie jest tak, że daje, tylko minus jest największy taki.
No.
Ona bardzo długo, w sensie inaczej, rośnie cały miesiąc, ale możesz ją zbierać chyba tylko od 22 do końca miesiąca, codziennie.
To się opłaca?
Powiem ci, że się na przykład na początku gry herbata, jak się szybko wbije, to daje najlepszy możliwy zarobek w sensie sadzonki herbaty.
Mhm.
Bo ona nie wymaga dużo zrobienia, tam są chyba kamienie, trawa i te sezonowe nasiona.
Mhm.
To ja się na tym kupę pieniędzy dorobiłem.
Mhm. A już tak dawno w Stardew grałam, ale nie chcę zaczynać, bo jak zacznę, to wiem, że przepadnę. A ja obecnie nie mam czasu, żeby przepadać.
No a tam też podochodziły przecież te nowe, jest ta cała wyspa Ginger Island.
Tak, a jeszcze chciałabym przecież zagrać w to, co ty mówiłeś, najnowszy Harvest Moon. To się inaczej teraz nazywa.
Najnowszy Harvest Moon?
Tak, mówiłeś.
No to jest Friends of Mineral Town albo...
Przedostatnio na odcinku. No.
No ja no za daleko mam półkę z grami, ale jest jeszcze ten Pioneers of Olive Town, o.
<laughs> Aha, no to właśnie któryś z tych.
<clears throat> Tylko że ten Harvest Moon, Friends of Mineral Town jest taki... To jest taka podstawa wszystkich możliwych gier farmerskich.
Mhm.
Ale wiesz, co ci powiem? Widzę, że niektóre ryby dają znacznie więcej filetów.
Tak? Gdzie ty w ogóle jesteś?
Mhm. No co, nie?
I na oceanie filetujesz ryby.
Tak. O, jedna mi dała 4 filety na przykład.
Bo była tłusta.
Może.
<laughs> Albo duża.
O, te też dają po 3.
A to może mniejsza ryba.
Ale słuchajcie, problem jest taki. Ja tu łowię i ja tutaj do tej pory nie mam żadnego Neptunium czy tam czegoś innego, więc ja nie wiem, czy to aby na pewno...
Ja mam dzisiaj pełno kij i kości. Jak ciebie to może pocieszyć w jakimś stopniu.
Mhm.
O, kij, kość.
Wiem, że na pewno to występuje w grze, bo to mi też parę razy wypadł.
O, diament mi wypadł. O, i szósty zegarek mi się już niedługo na ręku mi się będę.
Ja mam właśnie kompas, ale ja wywalę to. Ja wywalam te rzeczy, bo
Znowu kijek. Ja jeszcze chwilkę połowię.
szkoda mi miejsca w ekwipunku. No mi się wędka niedługo będzie kończyć.
Już? To ci oddam swoją najwyżej, bo ja aż tyle nie łowię.
Nie, to spokojnie, ja kupię sobie nową, bo i tak mam 34 poziom, więc ja sobie zenchantuję od razu też.
To ja mam 41.
Nie wiem, gdzie ja tego tyle napałam.
Także easy peasy.
Znowu kość. Wyrzuciłam kija i kość. Co wyłowiłam? Kija i kość. Ale treżery dzisiaj fajnie lecą.
A to mnie w ogóle nie lecą praktycznie. O, jabłko wyłowiłem.
A tu też sobie zaraz otworzę. Siódmy zegarek! Jeszcze trochę ja na stopach zacznę je nosić.
Można. Albo zrobimy sobie taką tablicę zegarowo-kompasową.
Z zegarkami, nie? Mhm. Fajnie jeszcze było... Znowu kość wyłowiłam. Żeby można było, żeby każdy zegar inny czas pokazywał, nie? Tak jak nieraz są właśnie takie tablice zegarowe i tam masz, że Warszawa, Londyn, Tokio. O, znowu treasure kolejny. I znowu kość!
To mi w ogóle te treasure'y nie lecą.
Łowię ostatnie i idę stąd, bo mi się ciemno robi.
No, ale wyłowiłem złotą rybkę i zaraz zobaczymy, czy się ją przerabia na samorodki.
Tam się życzenia mówi, nie się ryby przerabia ze złotej rybki te.
Tak! Jedna złota rybka to jeden samorodek złota.
Naprawdę?
Aha.
<laughs> Dobra. Zaraz idę, zostawię te diamenty, nie diamenty. Ryby sprzedam. Tu. W sumie diament też mogłem sprzedać. A też miałam złotą rybkę, tak by the way.
No, to jak ją wrzucisz do craftingu, to możesz jeden samorodek wyniuchać.
A co ja potem jednym samorodku, że ja się zapytam?
No, w sumie nie wiem.
A czekaj, żelazo chyba tu, dobra. A czego ten diament nie poszedł? Halo. No. Dobra, idę spać. Już 22.
Dobra, to pamiętaj, żeby spojrzeć na cenę tych ogórków.
125 mam.
Dobra.
275. Ej, no serio? Znowu pada?
No dobrze.
Co za deszczowa wiosna?
Czyli ile zarobiłaś?
No 75.
A za zwykłego ogórka?
60. Panie ogórki obrodziły! Plony zbieram!
To czy ja, znaczy, no teoretycznie możemy zarobić więcej, no ale to jest ile różnica? 15?
No.
Czyli teoretycznie na 10 ogórkach to jest 150, na 100 ogórkach to jest 1500, więc wiecie co? Wydaje mi się, że to chyba nie ma sensu bawić się w przerabianie.
Wojtkowi się nie chce kisić ogóra.
No, znaczy nie, no bo to jest za nis...
<laughs> No ale to prawda, ja się zgadzam z tobą.
Wydaje mi się, że to jest za niski zysk, a za dużo roboty, bo jak miałbym to przerabiać, to myślę, że spokojnie by mi cały odcinek zszedł, jak miał wszystko przerobić.
Mała różnica. Mhm. No. To jestem ciekawa, jak z truskawkami nam wyjdzie, jak zaczniemy je przerabiać. Ty je w ogóle przerobiłeś, żebym ja coś tam od siebie sprzedała?
Nie. Ale wiesz co, wydaje mi się, że to chyba w ogóle nie będzie miało wpływu, więc chyba sprzedawajmy to po prostu tak
Dobra, to zaraz posprzedaję wszystko.
jak jest.
Ewentualnie, wiesz co, zostaw może pół staka albo stack.
Mhm.
Nie, pół staka. To ja spróbuję, wiesz co, pochodzić po NPC-ach i ja im tylko gifty dam.
<laughs> Chce pan ogóra?
Truskawki.
A lubi pan ogórki?
Nie, truskawki im dam.
A truskawki pan lubi? A może jednak ogórka?
Ja myślę, że wszyscy lubią chociaż ja nie przepadam za truskawkami.
A może rzodkiewkę? Ja powiem ci, że co roku zawsze jak chore jadą te truskawki pełno, a w tym roku jakoś nie.
Ale wiesz co ci powiem, u mnie jest to samo. U mnie też zawsze, wiesz, tam rodzice czy coś było kupowane, a w tym roku to ja chyba w ogóle truskawek nie jadłem.
Ja może ze trzy, bo taką mi się gdzieś w oczy rzuciły, bo stały w kuchni, nie? U kogoś, ale tak, że tak jak zwykle, że się zażerałam, to nie.
Mm.
Jakoś, nie wiem, nie pykło w tym roku mi. Tak samo z czereśniami. Przecież mam dwa drzewa czereśniowe u siebie i nie.
No ja też nie jadłem. To ty bogata jesteś.
Wiem. Ale ja je przerobiłam skutecznie, te truskawki, te czereśnie.
Wtedy gdzieś. A.
Będzie wino czereśniowe.
<coughs> O matko. Ja u kogoś ostatnio gdzieś na Instagramie czy gdzieś widziałem, że zebrał cały taki ten, jak to się mówi, nie kobiałkę, tylko całe wiadro czereśni właśnie i no, to teraz mogę kupić dom na Malediwach.
Kobiałkę. Mhm. <laughs> A to ten też się śmieli, że obecne ceny czereśni są takie, że szkoda aż pestki wypluwać.
No. Znowu mam zegarek, glowstone dust.
Ile ty już tych zegarków masz?
Jakieś współrzędne dostałem, ale ich się nie da odczytać raczej.
Co? Kury, w ogóle zaraz, kocham was codziennie, dlaczego dzisiaj tak mało jajków? Halo, co to ma być? O, i kolejny znowu wisi w powietrzu, ja nie wiem, o co mu chodzi, niech wisi. Jak się powiesił, to chyba tak chce.
Może.
No, idę jeszcze jagody zbiorę.
Dobra, ja wracam z tymi rybami, bo
Się nie mieszczę.
nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Zmarnowałem całą wędkę praktycznie i do tej pory nie wyłowiłem ani razu tego Neptunian coś tam, więc nie mam zielonego pojęcia, gdzie to się łowi.
A może ty to pod wodą musisz łowić?
No jak pod wodą?
<laughs> Nie wiem. Ale co głupszy pomysł, to zawsze jakiś pomysł, nie?
Tylko mówię, najśmieszniejsze jest to, że sama ta cała ta skrzynka jest na pewno, bo ona występuje w przedmiotach, ale nigdzie jej w ogóle nie ma, więc nie wiem, o co chodzi.
No tak. Mhm.
Dobra, rybki wszystkie wrzuciłem do sprzedaży. Jeszcze jakiegoś emeralda widzę wyłowiłem.
Też można sprzedać.
Też w sumie dobra, wrzucę. Gdzie mi zostawiłaś te truskawy?
To w lodówce.
Dobra. To czekaj jeszcze. A, to ogarniasz zwierzęta dzisiaj wszystkie?
No tak, zaczęłam im tutaj jeść, dawać.
Dobra.
Ciebie nie było. Tęsknił biedny.
Wydaje mi się, że chyba niedługo nam kapusta wyrośnie.
Będzie bigosik świeży.
Jestem ciekaw, ile truskawki będą miały tego czasu
Wzrostu ponownego?
wzrostu ponownego, no.
No teraz ile rosły? 9 dni. Chyba 9 albo 8.
What? Why would I ever want this? Julif nie lubi truskawek.
<laughs>
Bo tak troszkę pogardził.
To co, już nie lubimy Julifa, czy jak?
Wiesz co? Mam pewne przypuszczenie, że może być to na tej zasadzie, że który mieszkaniec co robi, za co odpowiada, to daną rzecz lubi. This is decent gift.
No to co jemu masz dać?
Dobra, no to Jim też nie bardzo truskawki.
Cegłę?
Candice. I'm not quite sure this one I want. To co, oni nie lubią truskawek?
No jakieś dziwolągi. Z kim my mieszkamy tutaj?
Nie wiem, będę musiał, mówię, będę musiał jakoś poszukać tego, bo to jest dla mnie aż dziwne.
No ale to tak jak kto się kim z...
Thanks for the kind gift. Czyli Jacob powiedzmy, że lubi.
Mówisz, że tym, co się kto zajmuje, no to co, Julifowi cegłę czy młotek dać? No.
Nie wiem.
Temu blacksmithowi co będziesz dawał? Te? Kamienie?
No może.
Żelazo? No to ja jakoś się w tym sensu nie widzę, nie wiem.
No może. No ja wiesz, ja też sensu nie widzę, ale no. Próbuję im dawać te truskawki i jakoś tak nie bardzo.
A pamiętasz w Stardew uniwersalny prezent? Lody. Wszyscy lubili lody.
Nie wszyscy, ale wiem, ale tak, także to są takie uniwersalne.
Każdemu się dawało praktycznie.
No tak jak właśnie zielona herbata też.
To może idź, nie wiem, zrób lody Julifowi, może będzie zadowolony.
A good friend you are. Nie ma lodów chyba.
<laughs>
Proszę mi zrobić przejście w drzwiach, chłopie.
Może kepsa jadł dopiero, co to wtedy jest problem.
Księżulkowi to coś czuję, że trzeba kości dawać chyba.
<laughs> Kości? A nie pieniądze na tacę?
Kości. A tego nie wiem.
<laughs> Kości księdzu.
Granny Caitlin acceptable.
<laughs>
Także powiem ci, że tak średnio te truskawki. Wydawało mi się, że
Każdy polubi, nie?
polubią, a Hirashi sushi. Nowe sushi.
Nie. O, wiesz, że ostatnio takie widziałam, wiesz?
Ale nie mogę się tego nauczyć.
Może już umiesz. Ostatnio jakieś sushi kupiłeś, tylko nie wiem, czy Hirashi, czy inne.
Ale to właśnie zwykłe sushi.
To ja nie wiem.
Thank you very much, Liara. Ona widzę tak jakoś polubiła.
Dobra, tu posprzątane.
O! Dostałem na gorącą czekoladę od niej recepturę. Jakiej dałem truskawę.
Ja jak gdzieś w zimie daleko w trasę jadę, uwielbiam tą na Orlenie. Gorącą czekoladę.
Halo.
Halo?
Słyszysz mnie już?
No, słyszę, tak źle, ale słyszę.
No właśnie coś...
A to coś u ciebie chyba. Coś mi się wydaje, bo u mnie widzę, że mam pełna tyta.
Nie, no u mnie też jest okej. Ja szybko tesa zresetuję.
Proszę bardzo. Ja sobie przez ten czas trzcinę pozbieram, a Wojtek niech sobie robi, co tam musi.
Disconnected. Connected.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, już lepiej słychać.
I Wojtek powrócił. No, ja przez ten czas posprzątałam podwórko, zebrałam trzcinę i słyszę pająk.
Tak.
A, to tutaj jest ta dziura.
No ja tutaj właśnie im te truskawy podrzucam.
Dalej.
Ale widzę, że oni nie bardzo te truskawki, powiem ci szczerze.
No ja muszę pójść zobaczyć, co to jest tam, bo mnie to już od tamtego odcinka intryguje, a nie miałam kiedy pójść. Czy to są gniazda, czy co to jest to białe na drzewach?
A to nie jest pozostałość śniegu?
No faktycznie, że to śnieg.
<clears throat> Dałem temu Brandonowi, on jest od kopalni.
No.
Dałem mu truskawkę, on napisał: czy wiesz o tym, że ja nienawidzę natury? <laughs>
O matko.
Ty, panie wędka, dawaj mi jeszcze Diamond Fisha.
A tutaj jest ten, wiesz? O! Nie! Dobra, już! Ja nie chcę apokalipsy jednak.
To apokalipsa?
No bo był tam kościany koń, tak? I ja chciałam go pogłaskać, no tak z miłości.
Nie.
A to tam apokalipsa wyskoczyła od razu.
Nie wolno tam podchodzić w ogóle.
O, zapomniałam. No.
Dobra, ja idę sobie zenchantować wędkę.
Mi kupowałeś?
No nie, przecież masz jeszcze.
No mam. No tak właśnie pytam, czy niepotrzebnie przypadkiem nie kupiłeś.
Nie, nie, nie.
No jeszcze połowę mam. Idę w ogóle coś zjem. Głodna jestem.
A jestem ciekaw, wiesz co, czy da się te wędki połączyć w kowadle, żeby był lepszy enchant.
Można próbować.
Sprawdzić.
Czekaj, o, mój był arbuzik, to ja sobie arbuzika zjem.
Heavy Line 2.
O, skąd mam tyle ciastek?
No skąd?
A, wybuch ciasteczkowy był, dobra.
A.
Nie, bo mi ostatnio z fasolki wypadły ciasteczka, no i stąd pytam, co ja tu bym jeszcze zjadła. Chleba chyba dawno nie jadłam. A, faktycznie.
Dobra, ja ci daję ci tą recepturkę tutaj, no to zobacz, czy możesz się tego nauczyć, bo jeżeli coś, to ty tego na pewno nie masz.
Nie mogę.
Nie możesz. To ja nie wiem, co to jest.
Nie, masz. Trujące.
Wygląda jak receptura, ale Nie da się jej nauczyć. No dobra.
Może trujące. Nie wiem, nie mam pojęcia. Sprzedało się, w końcu się sprzedało. Ty wiesz jak ten? <laughs> Zakorkowałeś tymi?
Czym?
Truskawkami?
A, to tak.
Kiedy były zwierzęta czyszczone ostatnio?
Pff, nie pamiętam.
Żyją, doją się bardzo dobrze. No. A czekaj, te owce, wy już jesteście do ścięcia, czy jeszcze tak nie do końca? A nie ma tu nożyczek, ty zabrałeś pewnie z sobą. Ale nie, one jeszcze nie są do ścięcia.
Nie, są nożyczki.
Gdzieś.
Powinny być.
A, u krów zostawiłeś.
Chyba, że... A, no.
Nie, ale owce nie są jeszcze do ścięcia, tak mi się tylko wydawały. Co, ty znowu na połowę popłynąłeś?
No tak, no co mam robić?
A ja pójdę sobie z wieśniakami pogadam.
Bo nic nam nie wyrosło, nie?
Jest 19.
Nie, nic nam nie wyrosło. Bo zwierzaki ogarnęłaś w całości.
No ja w całości, a na polu w sumie nie byłam.
Okej.
O nie, ogórki były.
A, no tak.
Ale ogórki wyzbierałam.
A czekaj, bo my mamy w tym odcinku pierwszy dzień?
Nie, no drugi.
Aha, czyli już kończymy zaraz, tak?
Tak.
Jezu, jak ten czas leci szybko.
<laughs> No, żebyś wiedział. Przy dobrej zabawie zawsze szybko leci. Dobra, gdzie tu kto jest, bo ja chcę się socjalizować dzisiaj. Raz na ruski rok mam ochotę. O, dzień dobry. To sobie ich pozaczepiam wszystkich. Nie będę nawet czytała, co oni do mnie mówią, ale ich pozaczepiam.
A to nie, to wiesz co, jak masz możliwość i tam jest ta opcja czat, to czatuj.
A nie, to ja z nikim nie mam możliwości czatu, oni mnie nie lubią.
Ale to, no teraz to nie, bo oni, wiesz co, oni mają chyba czat dostępny dopiero jak mają godziny pracy, no.
<laughs> W godzinach pracy. No. Tam.
Ale z tymi truskawkami to bieda.
I takich pozaczepiam. <laughs> Dzień dobry. Johan.
Ale mówię, następnym razem możemy spróbować zrobić coś na zasadzie takiej, że dana osoba, która od czego jest, to spróbować dać jej po prostu takiego gifta, czyli na przykład, nie wiem, na przykład, albo temu od jajek zanieść jajka, tak?
No to drewno zaniesiesz Julianowi. To babka od jajek jest. No ale tak.
Kto tam jeszcze jest?
No Blacksmith, sztabkę żelaza mu damy.
Na przykład.
Kto tam jeszcze? No wiadomo, Halina kwiatki leci, no.
Mhm.
To wiemy nie od dzisiaj. No, co tam jeszcze? Ta. A babcia Karolinka co? Jakiś, nie wiem, może drzem?
Może jakieś przetwory, nie wiem. No, mówię, na pewno będę musiał zobaczyć, jak wyglądają te ceny, chociaż tylko kwestia jest taka, gdzie one są w ogóle zapisane w plikach, bo jeżeli są w modzie, to ja tego nie sprawdzę, jeżeli są w konfigu, to jestem jeszcze w stanie zerknąć.
No na przepisy robi, omlet jej damy. Już dorosło. Dobra, tu pozbierałam. Dobra, lezę zostawię graty i możemy kończyć.
Dobra.
Czekaj, tutaj był kwiatek, tu było szkło, tu pierdoły i posprzątane. Dobrze. Jak ja dawno w kopalni nie byłam, wiesz? <laughs> Trzeba byłoby się wybrać.
No, od zimy.
No.
To tak. Dobra, ty wracasz do domu na noc, czy nie?
Tak, już właśnie, już wracam. Nie wiem.
Czekaj, wyjdę jak tęskniąca żona na brzeg morza, czekam na mojego marynarza. Czekaj, jedzenie nie mam, bym ci jedzenie machała.
Nie, powiem tak. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi z tym.
Aj, aj, co mnie bije?
O, złote jabłko mam.
O, widzę cię.
Nie wiem, jak się ten Neptunian wyławia. Nie mam pojęcia.
O, znowu jest tak, że płynie łódka, ale bez ciebie.
To jest łódka widmo. Dobra, czekaj, to ja te ryby jeszcze wrzucę.
Mhm, to wrzucaj. Pająk nam po dachu łazi.
Zobaczymy, ile będziemy mieli hajsu.
Ja pójdę, co ja tu mi wypadło? To mięso zombie. No, dzisiaj było, wiesz, gruba sprzedaż, więc... Czekaj, mięso zombie tu.
No to...
Więc.
O, kto tu jakieś nasiona wrzucił?
Ja. Ale co?
Nie, nie można sprzedać.
A było napisane, że można.
Nie, nie, nie. Jest napisane can't be planted by the seeds from the...
A, dobra. Jak zobaczyłam, że na zielono, to myślałam, że do sprzedaży.
No ja wiem.
Wiadomo.
Ej, idzie i mam iść spać, zobaczymy, ile zrobimy.
Dobra, co? Dobra, to ja się pożegnam, a ty powiesz później już po pożegnaniu, ile wyskoczy. No.
Dobrze.
Dobrze, to wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Ze mną był Wojtek.
Byłem.
I widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się. No i cześć.
Bajo, bajo. Ile zarobimy?
60 tysięcy.
Uuu, 40 prawie.
Ło, pięknie.